I przedstawić chcemy wam, bez ogródek, bez litości, kilka przywar, kilka wad. Lecz niech nikt się nie obraża, jeśli wady ujrzy swe, bo od wieków tak się zdarza, że kto ma, ten więcej chce. Próby tylko tydzień trwały, lecz aktorzy się nie poddali, choć lekko wrobieni się czuli, po nocach swe role kuli. Niech więc bajka, choć tak stara, o Kopciuszku w wersji nowej, o tych wadach i przywarach dziś z humorem wam opowie.
Będzie bajeczka o Kopciuszku. Macochę poznasz, jej córki złe, lecz wszystko dobrze skończy się.
Trzydniowy bal z rozkazu króla wydano by dla królewicza, by szukać żonę najwspanialszą, rozumu serca i oblicza. Macocha córki swojej stroi, a dla sierpicek nawet mówi: niech Kopciuch zbiera soczewicę, rzuca w popiół, który cuknie.
Kopciuchu, przynieś mi buta. Kopciuchu, uczysz mi koguta?
Kopciuchu! Popraw wyloka! Wszak dziś bal u króla Rocka. I taka jest ma córcie melona, jedna z nas zostanie żoną tego idola.
Uszyłam piękny strój i ten facet będzie mój. A ja chciałam suknię mini, on z zachwytu się rozpłynie.
Dość już, dość, wyruszamy. Jeszcze kawał drogi mamy. A ty masz tu utarg dnia całego i oddziel drobno od grubego. I nim noc na niebie skona, ta forsa ma być policzona. Potem włącz kuchenkę gaz, śniadanie pyszne zrób na nas. No kochane moje, w drogę! Już doczekać się nie mogę, kiedy mówisz, że tego półboga!
Moja droga!
Kochani, lecą taniec, milongo, bolero i pop. Panna, husa, nawet różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bardzo dusze na jakie zbożą, biegają na pocieszane. Zanim serca upadłość ogłoszą na bal, marsz na bal.
To twoja wina, moja złota, że ty jesteś taka ostatnia sierota. Dzisiaj, jak nie masz głowy na karku, to marnie giniesz, mój kanarku.
A cóż to znowu za wariatka?
Ja jestem twoja chrzestna matka.
Chrzestna matka? Taka panienka? Chyba jakaś biznesmenka.
Jest, ja przybywam tutaj po to, by ci pomóc, głupia sieroto. Bo jeśli zechcesz, moja żywa lalo, także możesz być na balu.
Ja na balu? O mój Boże! A z czym ja pójdę? W tym pistorze?
No problem. Weź z tamtej manie trochę, kochanie. I za to kupisz sobie ubranie.
Tej forsy? To nie moja. Macocha, jak braknie mi złotówki, zabraknie mi, policzymy kości. Ona?
Ona.
Ona się nie doliczy. Forsa jest za duża, a ta twoja głupia lojalność to bardzo już mnie wkurza. Pamiętaj to na przyszłość. A teraz zasłoń firankę. Mam dla ciebie w zanadrzu big niespodziankę. Żebyś na balu wyglądała jak bogata panienka, Maciej Zień furnął ci sukienkę.
O, jaka cudowna! O rety, to chyba sukienka z prawdziwej żorżety.
To nie żorżeta, to tani Armani, podrabiana szmatka. Słuchaj teraz, co ci powie chrzestna matka. Gdy na zegarze wybije dwunasta godzina, rozsypie się na tobie ta marna sukienczyna. Dlatego, moja droga Lalu, please, przed dwunastą uciekaj z balu.
Szkoda, że to sukienka tylko na trzy godziny. Nawet ten Maciej Zień wpuścił mnie w maliny.
Ty nie gadaj tyle, spiesz się, dziewczyno, bo trzy godziny szybko przeminą. Umaluj buźkę, a ty sukienki. Laseczki furną ci piękne pantofelki.
Już biegnę i serdeczne dzięki!
Bye!
Uwaga starzy! Uwaga młodzi! Właśnie król Rocka nadchodzi!
A teraz uwaga, moje piękne dziewczyny. Mam dla was bardzo dobre nowiny. Jak wiecie, mój urodzony tata to firma i spółka, co się zowie Antypody, daje staruszkowi super dochody. Lecz człowiek to staroświecki, choć koszmarnie bogaty. Wcześniej nie da mi forsy, aż będę żonaty. Dlatego stańcie wszystkie w kolejce. Bez zbędnej gadki, krótkimi słowy, niech każda mi przedstawi swój stan majątkowy.
Audi w garażu, a na targu Buda?
Ale ty, mała, jesteś za chuda.
Tata w Kanadzie, na wybrzeżu chata.
Ale ty, panienko, jesteś zezowata.
Mój tato ma fermę. Drób na fermie chowa.
Jednak jego córka, cokolwiek wiekowa.
Mamusia handluje, tu kupi, tam sprzeda.
Co za córki głupie, stąd cała bieda.
Kola, kola, spójrz no pan, co za babka, jaki szpan.
Co za uroda, szyk i elegancja. Tatuś tej panny musi być dziany. Matko jedyna, chyba jestem już zakochany. Od kiedy to takie piękne dziewczyny na balu podpierają ściany i futryny? O najpiękniejsza z całej gminy, może zatańczymy? Jak masz na imię, piękna dziewczyno?
Tańczmy, bo chwile szybko przeminą.
Czy jeszcze kiedyś się zobaczymy?
Ważne, że teraz razem tańczymy.
Och, już dwunasta! Muszę uciekać!
Stój! Stój, dziewczyno, proszę zaczekać! Zatrzymajcie tę szaloną, chcę, by była moją żoną.
Niestety, królu, znikła jak wróbelek, ale zgubiła ten pantofelek.
O, pantofelek Lasocki. Panna bogata. Może szefem jest jej własny tata. Trzymaj lakierka i szukaj dziewczyny. Pukaj do wszystkich chałup tej gminy.
Bucik taki mały, taką nóżkę bardzo trudno znaleźć będzie. Właścicielka taka cudna, będę szukał wszędzie. Jestem tu z polecenia króla Rocka. Posłuchajcie, niewiasty, jaka jest jego wola. Ta, która włoży ten pantofelek, pojedzie do ślubu, królową zostanie.
Daj mi, daj pantofelek, powiększę królowy szereg.
Nie bądź śmieszna, moja droga. Mały bucik, wielka noga. To jest but na moją nogę. To ja z królem ruszę w drogę.
A ja mówię ci to, że ten but nie na twoje kopyto.
O mój Boże drogi! Żadna nie włoży! To moje córki mają takie kiepskie nogi! Ja na nogę włożę! I sprawa skończona! Do mnie mój idol będzie mówił żona!
Nie sap, matko, próżny trud. Nie na twoją nogę ten lakierek cud. Marzy ci się z królem taniec, a przystoi ci różaniec.
Ode mnie niewdzięcznicę! Ja ją zaraz wydziedziczę!
A tam w kącie, kto tam stoi? Na środek wyjść się boi?
Ależ panie, to miernota! To prawdziwa sierota!
Sierota nie sierota, każdy ma swoją rację. Przecież mamy demokrację. Chodź sieroto, dawaj nogę.
Pasuje! Ja nie mogę! Ja zemdleję! Tylko znowu ta biedula ma być dzisiaj żoną króla!
Królu, królu, jest pięknota!
Ależ królu, to sierota! Bez majątku, bez pieniędzy! Przygarnęłyśmy my, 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 my. Nędzy!
Co? Sierota? Nie do wiary! Ja nie mogę się żenić. Co powie mój stary? Jesteś piękna, sierotko, ale hasta la vista, moje złotko.
Stój, młodzieńcze! Oto ja jestem chrzestną matką tego dziecka. A moje nazwisko Forester Połaniecka. Więc jeśli twoją żoną zostanie ta mała, wszystko, ale to wszystko będę wam sponsorowała.
Moja sierotko, ty mój aniele, chodźmy do ojca, będzie wesele. A was, marne kokoty, wyślę do państwowej szkoły, do roboty. Dobrą nauczką jest dla każdego, jak przeżyć z pensji do pierwszego.
I to już koniec przedstawienia. Teraz warto poznać aktorów z imienia. Kopciuszek i Król Rocka. Beata Frączek, nauczyciel wychowania fizycznego. Roman Klasa, nauczyciel geografii. Matka Chrzestna. Renata Skorupińska, nauczyciel bibliotekarz. Macocha i córki. Ewa Endzioł, nauczyciel bibliotekarz. Agnieszka Bednarek, nauczyciel chemii. I Katarzyna Klasa, nauczyciel wychowania fizycznego. Panny na witaniu! Ewa Elbas, nauczyciel historii. Beata Naczk, pielęgniarka. Halina Listowska-Dudek, nauczyciel historii. Oraz Paulina Jola, pierwsza C. Wiktoria i Julia, pierwsza B.
Angelina i Oliwia druga D. Wiola i Martyna trzecia A oraz Wiktoria. D J Kuba Hercyn druga B. Nawigator Wojciech Pięta, nauczyciel wychowania fizycznego. Reżyser i scenografia Wioletta Szymonik, nauczyciel.
Kochani, możemy śpiewać. Poklaszczemy jeszcze bardziej. Słuchajcie, bardziej klaszczemy i wszyscy się bawimy. Jeżeli ktoś zna słowa, proszę bardzo, możemy śpiewać odważnie. I jedziemy, pani Królik.
Zapraszamy wszystkich uczniów, absolwentów, rodziców, dziadków na drugie przedstawienie o godzinie osiemnastej. Bilety w cenie jeden i dwa złote. Będzie można kupić w Z S. Zapraszamy!
Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy do dyrektora szkoły.
Trzydniowy bal z rozkazu króla wydano by dla królewicza wyszukać żonę najwspanialszą z rozumu serca i oblicza. Macocha córki swoje stroi, a pasierbice gna do kuchni. Niech kopciuch zbiera soczewicę wrzuconą w popiół, który cuchnie. A, na, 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 na. Wa, na, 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 wa, na, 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 na.
Białe gołębie, które chętnie.